W Robloxie, taka gierka fajna. No co, to gram. Jak to mnie coś denerwuje. Dobra, ustawiam na jeden, no i zaczynam. Zaczynajmy. Chodzi mi o to ogólnie, żeby... Że trzeba zbudować samochód i przejechać jak najwięcej kilometrów. No i w sumie to jest jakby można powiedzieć, że taka podróba a Dusty, znaczy The Long Drive, no bo to jest. No i czasami po drodze są budynki czy coś, tylko są po prostu częściej niż The Long Drive i nie ma królików niestety. Ja złożę sobie samo, samochód, koła, górę. Będę też w niektórych odcinkach nawet mogę pokazywać jakieś sekretne tam pomieszczenia w tej grze, ale... Dobra. Press left mouse button to fill. Dobra, ja nawet tego nie otwieram. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, już full. No, okej. Aha, jakbyście słyszeli jakieś tam coś tam, jakieś krzyki czy coś, to tylko moja siostra, ona... Trzeba wziąć pod uwagę, że ona ma dopiero dwa lata, więc ona ciągle może płakać. No to co? Jadę. Może mi się uda zrobić cięcie, jak, jak nie, no to, to sobie przewiniecie do tego momentu. Dobra, no to jadę, nie? Trochę nudno. Nie mam car radio, w sumie nic nie mam. Mogę sobie pootwierać i pozamykać drzwi. Albo mam pomysł. Otworzę drzwi. A, już chatka. Aha, nic nie stało, bo myślałam, że mi urwie te drzwi. Ale dobra, jest chatka, spoko. Spędzę się na maksa. I a no super chatka, w której pewnie nic nie ma, bo w takich chatkach właśnie zazwyczaj dosłownie nic nie ma. Same menele. No właśnie, zapomniałem wspomnieć o menelach, które ciągle... O Jezus! Są, nie? I nic tu nie ma, no wiedziałem, nie? Wszystko wszędzie, po prostu... Zawsze, kiedy dosłownie... Nie mogę się nawet wypowiedzieć. Że kiedyś jedynie tam widziałem olej, nie? I to tyle było. Do śmiania, jak się popatrzę słońce, to... Teraz nie widzę słońca, ale jak się popatrzę, to nie będzie fajnie, bo nie będzie biło.
Świecę sobie tu, bo umiem. I tu. Okej, w kamień walnąłem. No zazwyczaj właśnie jak są na tych, jak tak blisko są te chatki, no to pewnie właśnie takie będą, nie? Jest! Chatka! Jakaś dobra widzę. Czy garaż, nie chatka. Jak co mi zaczęło lagować? Że jadę sześćdziesiąt, to w ogóle nie jadę. Dobra. Wysiadam. Te menele, no od razu się... Jest! Szybko! Dobra, mam akacza. Trzeba poszukać, co tu jest. Y, olej, dobra, biorę tego akacza, czy lepiej nie ma nawet. Gaz zero przecinek siedem litra, aha, myślę, że się tego cieszyłem. Szkoda, że nie ma dynamitu, to bym tu wszystko wysadził ich szybko. Jest to pułapka na muchy, ale ona bardzo mało zadaje. Coś zadaje, nie? Ale tak, tak mało, że to się nie opłaca tego brać. Jeszcze te menele tak idealnie by było, jakby tu był dynamit, nie? A P czterdzieści siedem. Jedyne, co mogę zrobić, to w to postrzelać. Ty! Zbagowali się! Nie. Jednak się nie zbagowali. Jeden się zbagował. Jest! I teraz najgorsza część. Trzeba w nich trafić. Jest, w jednego trafiłem. Teraz trzeba... Kurde. Dobra, koniec. Weź w niego strzel, bo mi zostały cztery naboje. W niego trafić nie można. Dobra, pierdolę to.
O jest! No, w końcu! Mi prawie wszystkie naboje zużył. Jeszcze sam musiałem zardzewieć samochód, no kurwa, no. Aha? Ale tu było bardzo dużo drzwi. Nie, to było bardzo dużo takich drzwi. Co to jest do cholery? Gdzie ja mam to za... Nie, to nie jest nic samochodu. Awaryjne się chyba zaświeciły, nie wiem. I to lampa marnuje mi się? Nie. Dodam piękności do tego samochodu. No, tylko szkoda, że tego nie ma. Gaz, biorę ten gaz. No. Co to jest? Czarna łopata. Co zadaje więcej coś obrażenia? Nie wiem, wezmę to może. No, sześć litrów. Dużo. Olej wezmę, nie ma tej całej fajnej chłodnicy, to szkoda. Nie wiem, gdzie ja ten olej postawiłem, no tak się na dach. Ja to wszystko daję na dach, nie wiem dlaczego, ale... No, bo gdzie mam dawać, nie? Pod samochód, na bagażniku to się nie mieści, nie? Wezmę ten czosnek, jedno, jeden co zjem, nie, bo on strasznie mało zupełnie. O jest! Dobra, jak już ten samochód jest taki, kurde, pod... A, brązowa farba. To fajne. Dobra, trzeba skontrolować, gdzie ta farba leci. Tu leci. Okej, maluję. Czy nie? Czy nie pomalujesz? Nie, nie pomaluję, bo to jest znowu to. No może jak będzie gąbka gdzieś. Aha, i burza? To ja teraz tu siedzę. Bo ja drzwi nie mam. I to by mnie mogło zabić, nie? Przecież nie tak prędko, ale... No mogłoby mnie zabić. Ciekawe, czy tu woda działa. Tylko to, co włączę. Dobra, nieważne. Wziąłem ten olej, wziąłem. Siadam i jadę dalej, bo to już za długo trwa. Pewnie i tak się nauczę te cięcia robić, nie? I, i po cholerę tak gadałem.
osiemdziesiąt metrów. Czy osiemset. Co tam? Kamień. Aha! No, znaczy nie, z tego się da wyjść, wyjechać się łatwo da, ale... Jak się tak włanem, bo kiedyś tak z kolegą, nie, z vanem tam wjechałem. Się nie dało wyjść. Jak będę, zrobię pewnie też poradniki jakieś, to, to ja już mówię od razu, że, że na kół się przybliża, nie? Obraca się itemy tak, że trzeba to, no tam F, tam ci będzie pisało. I musisz przytrzymać prawy przycisk myszy i, no i tam posuwać myszką i to ci obróci. Przystanek? Czy nie? To jest domek! Jej, jak ja kocham te domki po prostu, one zawsze są najlepsze. Te domki te. Bo i zawsze jest tak dużo rzeczy. Nawet dekacza nie muszę brać. Bo wiem, że tutaj coś będzie. No i pierwszy, na pierwszy ogień sikierka. Kurde, ten głupi mutant mi zabro- zablokował wyjście, ja prawie zginąłem. Teraz właśnie muszę uważać, żeby nie zginąć, bo ja teraz nagrywam odcinek na YouTube'a, nie? Nie, mus- nie mogę się tak bawić jak zawsze. Mutancik. Dlaczego teraz tak ciężko jest w niego tą sikierą trafić? Poczekaj. Jest! Zbagował się? Kurde, odbagował. Nie! Dobra, umieram! Sorry, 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 ale ja teraz free revive'a nie zrobię. To pa! No sorry, nie? Oj. A tam, zrobię. Będę robić jakieś tam inne odcinki, no to tam. Pa.